Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jako klub Lewicy wnoszę o odrzucenie tego projektu w całości, ponieważ ten projekt to jest po prostu kłamstwo. Kłamstwo, które jest zaznaczone już w uzasadnieniu i w pierwszych zdaniach tego projektu, ponieważ mówicie Państwo, że te 2 miliardy ma być przeznaczone na misję publiczną. A czy misją publiczną jest sonda wśród widzów wiadomości TVP z pytaniem, czy marszałek Grodzki przyjmował łapówkę? Czy misją publiczną jest nierówny czas antenowy na korzyść polityków obozu rządzącego, dla których właśnie telewizja publiczna stała się partyjną szczekaczką? Czy misją publiczną jest bezczelne i pozbawione jakichkolwiek dowodów szczucie na Rzecznika Praw Obywatelskich, na jego syna, na Donalda Tuska, który cały czas wszystkiemu jest winien, chociaż rządzicie już 5 lat? Czy misją publiczną jest pomijanie w przekazach medialnych tegorocznej noblistki Olgi Tokarczuk? Czy misją publiczną jest porównywanie Grety Thunberg do Stalina i Hitlera? Czy misją publiczną jest zaproszenie szeregowego posła Kaczyńskiego do telewizji śniadaniowej, w której rozpływał się nad świetnymi kontaktami z panią Przyłębską jako swoim odkryciem towarzyskim? Czy misją publiczną jest kasa na koncert muzyki chodnikowej, gdzie, cytuję, wokalista śpiewa do kilkuletniej dziewczynki: umiesz kręcić pupą, fajnie ruszasz się, obiektem pożądania właśnie stałaś się? I czy misją publiczną jest kasa na film Inwazja, który był jedną wielką szczujnią na społeczności LGBT w ostatniej kampanii parlamentarnej? Emitowane przez telewizję publiczną, na którą chcecie dać tyle kasy, materiały będą jeszcze przez jakiś tylko czas elementem polityki partyjnej, a mówiąc zupełnie prosto, poseł Kaczyński wyznaczy wroga, a telewizja publiczna będzie straszyła tym wrogiem albo będzie robiła wszystko, aby tego wroga oczernić i podważyć jego wiarygodność. Tak jak robiliście to niedawno w przypadku protestujących lekarzy rezydentów. Przypomnę, szkalujący materiał telewizyjny na jedną z lekarek rezydentów, gdzie mówiliście, że wypoczywa na egzotycznych wakacjach, a okazało się, że była na misji, gdzie ratowała ludzi.
Co się później okazało, ponieważ ta lekarka wytoczyła proces telewizji publicznej, że przełożeni tego dziennikarza, pan Tomasz Owsiński, Samuel Pereira, kazali pisać mu te bzdury za nasze pieniądze. Ale nie inaczej było w momencie, kiedy protestowały tutaj osoby z niepełnosprawnościami. Kamera telewizji publicznej była 24 godziny na dobę. Dzień i noc kręciła i patrzyła na to, co robią Adrian Glinka i Jakub Hartwich. Tak jakbyście czekali na to, że wstaną nagle ze swoich wózków i zaczną tańczyć. Szukaliście czegoś, żeby szczuć na nich. I tak to robiliście. Niezależnie od tego, co tam żeście nakręcili. Telewizja publiczna również szczuła i doprowadziła do morderstwa Pawła Adamowicza. Nie boję się, panie Kurski, pana pozwów, które pan na mnie wysyła. Tak szczuliście na Pawła Adamowicza przez cały 2018 rok i doprowadziliście między innymi wy do morderstwa Pawła Adamowicza. I jak podało na przykład Newton Media, agencja Newton Media w 2018 roku zajmowała się telewizja publiczna szczuciem na Adamowicza 1773 razy. 1773 razy szczucia na Pawła Adamowicza i doprowadziliście do morderstwa. A dziś co się dzieje? Dziś te kamery szczucia i hejtu są skierowane na marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego. Ta krucjata oszczerstw, która trwa teraz, może doprowadzić do kolejnej tragedii. I to wtedy wy będziecie mieli krew na rękach za to, że 2 miliardy chcecie przeznaczyć na hejt i na szczucie. I niestety, drodzy widzowie telewizji publicznej, którzy cały czas telewizję publiczną oglądacie i słuchacie tego, co tam jest wam przekazywane. Właśnie na te oszczerstwa, na te kłamstwa i na te manipulacje ma iść 2 miliardy z naszych pieniędzy. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że te 2 miliardy ma iść w momencie takim, kiedy nauczyciele cały czas zarabiają grosze, kiedy służba zdrowia jest w rozsypce, kiedy nie ma psychiatrów dziecięcych, kiedy młodzi lekarze chcą wyjeżdżać z kraju, ponieważ cały czas mają głodowe pensje. Jako posłowie i posłanki Lewicy niestety, ale też nareszcie nie pozwolimy na defraudację pieniędzy, ponieważ ta ustawa jest defraudacją publicznych pieniędzy, a to, co robi pan Kurski, tak, to, co robi pan, panie Kurski, to jest po prostu obrzydliwe. Ja się tym brzydzę, panie Kurski.